Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie i zapraszam Was dzisiaj na filmik z trochę innej serii. Dzisiaj nie z kuchni, bo będę mówić. Nie wiem, jak mi to wyjdzie i czy będę chciała więcej takich filmików nakręcać, ale zobaczymy. I chciałam po prostu powiedzieć, jakim, jak, jak do tego doszło, znaczy zaczęłam się zdrowo odżywiać, że zaczęłam w ogóle dbać o to i zwracać na to uwagę. I przy okazji, znaczy przy okazji właśnie to było jakby, można <laughs> powiedzieć, skutkiem ubocznym zdrowego żywienia będzie oczywiście chudnięcie. Niepotrzebne są żadne diety, żadne, nie wiem, tortury, że tak powiem, takie kaloryczne, liczenie kalorii i nie wiadomo jaki wysiłek fizyczny, żeby tak naprawdę schudnąć. I w momencie, kiedy zaczynamy się zdrowo, zdrowo odżywiać, ale naprawdę zdrowo, ponieważ samo pojęcie zdrowe żywienie też jest trochę kontrowersyjne, można powiedzieć, dlatego że ludzie różnie, różnie to interpretują i każdy może inaczej rozumieć ten, co to znaczy w ogóle odżywiać się zdrowo, tak? I tutaj też mogą być różne zdania właśnie na ten temat, co tak naprawdę jest zdrowym żywieniem. W każdym bądź razie ja na moim zdrowym żywieniu schudłam dwadzieścia, ponad dwadzieścia siedem kilo i to w dosyć, dosyć szybkim czasie. W ciągu tak naprawdę większość z tego schudłam w ciągu pierwszego roku, ale to trwało tak dwa trzy lata, że tak naprawdę, żeby dojść i w tej chwili trzymam tą wagę, którą trzymam. I e, jeszcze chciałabym kilka kilogramów schudnąć, ale to jakby bez nacisku, to myślę, że to samo przyjdzie, jak zacznę trochę więcej ćwiczyć. Ale bez żadnego odchudzania, bez chodzenia strasznie głodną, jedynie co wieczorami może trochę. Na początku bywałam głodna bardziej, ale, ale jest, absolutnie nie można się głodzić. To jest też bardzo ważny element. Natomiast to nie jest filmik, w którym chciałabym udzielać rad, ponieważ tak, nie jestem, nie jestem lekarzem, nie zajmuję się tym na co dzień, jest to tylko moje osobiste doświadczenie i to jak, jak mi się udało do tego dojść w naprawdę niezbyt trudny sposób. I wydaje mi się, że dosyć szybko, ponieważ bardzo łatwo jest przez wiele lat jeść niezdrowo i nagle, nagle zauważyć, że ważymy o trzydzieści kilogramów prawie więcej i okej, zapala się czerwone światełko, co ja teraz mam zrobić? No i co dalej właśnie z tym zrobimy, to już zależy tylko od nas. Najważniejsze, chcę powiedzieć właśnie, co było dla mnie najważniejsze i jak ja sobie z tym poradziłam, że mi się udało. Może ktoś z tego skorzysta, bardzo byłoby mi miło, gdyby, gdyby komuś to mogło w jakiś, w jakikolwiek sposób pomóc, bo wiem, że jest to bardzo trudna sytuacja, jest to naprawdę ciężka sprawa, zdać sobie sprawę z tego, że kiedyś byłyśmy szczupłe, czy byliśmy szczupli, a teraz co się stało i wydaje nam się, że nie ma już drogi powrotu. I właśnie to był moment, kiedy mi się tak wydawało.
Kiedy myślałam, że okej, ci, którzy schudli te historie w gazetach, w telewizji, że ktoś tam zrzucił, nie wiem, pięćdziesiąt kilogramów czy jeszcze więcej, że to jest pod publiczkę, albo że jest to robione operacyjnie, albo jakimiś lekami, że tak naprawdę albo morderczą jakąś straszną e, pracą, wysiłkiem. Wydawało mi się, że jest to niemożliwe, że ja nie mam szans, że zawsze byłam taka szczupła, jeżeli tak nagle przytyłam, nagle po dwójce dzieci w sumie w ciągu kilku lat i w ciągu kilku lat życia w Stanach, gdzie jednak te hor- wydaje mi się, że i hormony mm, i inne jakby inne chyba substancje, które są dodawane do pożywienia, mogły, mogło to sprawić, sama ta zmiana jakby tego żywienia z europejskiego, z polskiego do, no właśnie na amerykańskie, sama, samo to mogło mieć też wpływ. Dużo rzeczy oczywiście miało na to wpływ. Jedliśmy wieczorem, co jest, co jest okropną rzeczą, ale przychodziliśmy z pracy z mężem, pracowaliśmy we dwoje, razem pracowaliśmy, pra, pra, przychodziliśmy często o godzinie dwudziestej, dwudziestej pierwszej, byliśmy głodni, a wtedy mieliśmy ten czas dla siebie, żeby sobie posiedzieć, porozmawiać i mieliśmy ochotę właśnie coś zjeść, a ja zawsze uwielbiałam gotować, kuchnia to zawsze była moja pasja. Takie małe grzeszki, chociaż się nigdy tak nie, nie objadałam, nie wiadomo, nie wiadomo jak. I urodziłam dwójkę, dwie cór, śliczne dziewczynki i właśnie wtedy to był ten moment, kiedy byłam najgrubsza i to było okropne i po urodzeniu mojej córeczki drugiej unikałam zdjęcia, ja uwielbiałam zawsze i robić zdjęcia i jak pozować do zdjęć. I do tej pory teraz też uwielbiam, ale wtedy był taki moment, kiedy unikałam naprawdę zdjęć i kiedy szłam na przykład na zakupy gdzieś i yy, unikałam po prostu patrzenia się w szyby, bo nie, nie czułam w ogóle, to było strasznie dziwne uczucie, bo zaczęłam w pewnym momencie, zdałam sobie sprawę z tego, że nie chcę patrzeć w te szyby, nie chcę oglądać swojego odbicia, bo nie czuję, że to ja. Wydawało mi się, że to nie, że to nie może być, że to nie mogę być ja. W gło- mojej głowie ja miałam obraz mnie szczuplejszej, taki jak kiedyś, więc to w ogóle był kosmos, to było takie nieprzyjemne bardzo uczucie. Ale do rzeczy, w każdym bądź razie wtedy był taki moment właśnie po kilku latach w Stanach i po dwójce dzieci, kiedy normalnie sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu mam, a ważyłam normalnie sześćdziesiąt kilogramów, więc to była taka okej waga i byłam dosyć szczupła, nie chuda, ale dosyć w miarę szczupła. I nagle się obudziłam, że ważyłam prawie trzydzieści kilogramów więcej, prawie dziewięćdziesiąt kilo. Okej, to było może zaraz po ciąży, ale mimo wszystko wyglądałam jak słoń. <laughs> Moim zdaniem wyglądałam jak słoń, to było okropne. I, i wydawało mi się naprawdę, że, że, nie, że nie mam szans, że teraz już będę tak tyła, tyła i będę wyglądać jak niektóre Amerykanki, będę taka gruba i że już nie mam powrotu. Nie wiem, tak naprawdę to nie wiem, nie pamiętam tego impulsu, nie wiem, co się stało. Miałam może to szczęście i nieszczęście, że mój mąż również em, wrzucił trochę kilogramów i też do najszczuplejszych nie należał. I usiedliśmy sobie razem drugiego stycznia, więc po Sylwestrze to nie był pierwszy, tak jak normalnie się robi takie postanowienie noworoczne, ale to było właśnie takie postanowienie i uznaliśmy, okej, jeżeli czegoś teraz nie zrobimy, no to będzie za późno, więc musimy się teraz spiąć i coś zrobić, coś.
I wtedy zaczęłam szukać informacji właśnie, co zrobić. I to był chyba ten moment przełomowy w naszym, w naszym takim, w tej naszej drodze do, do zdrowego żywienia. I wtedy zaczęło się więc od tego, że zaczęłam czytać mnóstwo. Kupiłam od razu kilka książek. Książki zawsze jakieś tam przewijały się w moim życiu, na przykład wszystkie książki Tombaka, które już czytałam w liceum, ale z których sobie w ogóle nie zdawałam sprawy i w ogóle tak naprawdę nic sobie z nich nie robiłam. Wiedziałam, że gdzieś tam, ale to było takie dalekie, w ogóle jakby nie czułam tematu wtedy, tak? Natomiast w momencie, gdy miałam już taką potrzebę, potrzebowałam tych takich informacji, co zrobić, co może zadziałać, więc zaczęłam czytać książki, zaczęłam czytać na internecie, od czego zacząć. No i pomalutku dochodziłam, tak naprawdę to był to taki długi proces, ponieważ wydaje mi się, że zrobienie takiego czegoś z dnia na dzień, że ucinamy wszystko, zaczynamy, nie wiem, jeść tylko sałatę, koktajle, może niektórzy tak potrafią, natomiast wiedziałam, że dla mnie, ani dla mnie, ani dla mojego męża to nie byłoby dobre rozwiązanie. Więc y, musieliśmy to zacząć robić pomału, tak? Więc y, już na początku zaczynaliśmy już jakby zwracać uwagę na to, żeby oddzielać mięso. Jedliśmy, ja jadłam wtedy mięso. Oddzielaliśmy, zawsze jedliśmy mięso z warzywami, więc te warzywa na początku robiłam oczywiście też z masłem, na przykład kalafior polany masełkiem i bułką tartą, więc żeby te zmiany były takie nie tak bardzo doskwierające nam. Natomiast już nie dawałam ziemniaków, tak? Więc na przykład jedliśmy to tylko z warzywami. Przestaliśmy pić w trakcie jedzenia, co było dla nas na początku bardzo trudne, bo ciągle nam się chciało pić. Nie powinno się pić, powinno się pić przynajmniej pół godziny przed jedzeniem i godzinę, półtorej godziny po jedzeniu. Więc staraliśmy się jakby tutaj tego pilnować. To takie pierwsze jakby te kroki. I ważne też było, ja starałam się właśnie dużo tych surówek do tego obiadu, do ryby albo do mięsa, starałam się dorobić dużo surówek, różnych warzyw, także kilka przynajmniej rodzajów różnych warzyw. I no, wieczorem się staraliśmy nie jeść dużych posiłków, więc na początku robiłam tak o godzinie siódmej, ósmej. Teraz tego też już nie robię, więc tak jakby jesteśmy już dużo kroków za tym. Natomiast te pierwsze kroki chciałabym powiedzieć właśnie, jak my robiliśmy, żeby, żeby to było jakby jak takie najlżejsze, jak, naj, jak, jak najdelikatniejsze przejście, żebyśmy za bardzo nie cierpieli, bo w momencie, kiedy człowiek się tak zepnie i, i bardzo cierpi i robi to na siłę, to w pewnym momencie przestanie, poleci w drugą stronę i to wszystko jeszcze wróci jakby ze zdwojoną siłą, siłą i przybierze jeszcze więcej na wadze. Więc to trzeba zrobić tak, żeby to było przyjemne, żebyśmy czuli satysfakcję z tego, co robimy, że okej, staramy się, ale nie cierpimy tak bardzo z tego powodu. Więc okej, wracając do tego, co na przykład ja robiłam na kolację, żeby to, żeby tego było dużo, żeby to wyglądało fajnie. Zawsze taki wielki talerz szykowałam dla mnie i dla mojego męża e, z różnymi warzywami. Na przykład gotowałam po jajku albo po dwa jajka, układałam dookoła na przykład porcja oliwek, pokrojony pomidor z cebulką, nie wiem, brokuły, e, kukurydza, kolba kukurydzy na przykład wtedy. E, starałam się, żeby było jak najwięcej przeróżnych warzyw. Kiszonki dawałam, dużą na przykład taką garść kapusty kiszonej albo dwa ogórki kiszone, tak żeby przynajmniej było pięć, sześć rodzajów różnych rzeczy na tym takim dużym talerzu. Siadaliśmy sobie razem i pomalutku jedliśmy, pomału, więc mieliśmy takie poczucie, że zjedliśmy taką porządną kolację. Natomiast ta kolacja była lekka i zdrowa. I jeszcze właśnie w, no, potrzebowaliśmy po prostu jeść wtedy kolację. Nie mogliśmy, nie mogliśmy, tak jak mówiłam, rzucić się od razu na głęboką wodę i zacząć y, cierpieć z tego powodu, więc robiliśmy takie małe, takimi właśnie malutkimi kroczkami to. Co robiłam jeszcze, to y, cały czas czytałam właśnie książki, książka za książką i choć nie byłam gotowa na to, żeby wprowadzić większość tych zmian, ponieważ pamiętam, ja napisałam na moim blogu, opisałam kilka książek, chyba pięć, więc jak ktoś ma ochotę, to na dole będzie link do mojej, do mojego, na mój blog, a tam jest zakładka e, książki o zdrowym żywieniu i to są książki, które na początku czytałam. Więc tak naprawdę trzy chyba z tych książek były takie, które przeczytałam i które wydawały mi się kosmosem, po prostu nie do zrealizowania. Nie, nie wyobrażałam sobie, jak można odciąć białą mąkę, biały cukier, e, nie wiem, nie pamiętam już, co tam, co tam było, kilka takich, kilka tych rzeczy, oczywiście biały ryż, biały makaron, więc mówię, jejku, to co, co my mamy jeść? Na samych warzywach nie damy rady i kaszach, bo to jest za nudne, tego jest za, jakby za mały wybór. I dopiero, ale w każdym bądź razie przeczytałam, więc gdzieś mi się to zakodowało w głowie i co jest właśnie ważne, pomału mi się to jakby wchodziło mi do głowy, tak? Te informacje gdzieś zostawały, chociaż nie byłam absolutnie gotowa na ich wprowadzenie jeszcze w życie. Więc to było tak jakby pomału. Zaczęłam piec chleby, zaczęłam kiełkować kiełki i zaczęłam je dorzucać. Jeszcze chleby kupowałam na początku i jedliśmy też białe, jak mieliśmy ochotę. Ehm, więc tak jak mówię, to było pomału. Zaczę- zaczęłam coraz więcej piec chlebów i najpierw one były pszenne, pszenno-żytnie, pszenno-razowe, mieszane, aż pomału zwiększałam ilość tej mąki ciemnej. W tej chwili jemy tylko ciemne. Ja już sobie nie wyobrażam w ogóle pieczenia tych białych chlebów i, i nie czuję się też dobrze po takim białym pieczywie. Ale na początku jak najbardziej, tak było. I do tego na przykład robiłam taki chlebek, jedliśmy sobie z masełkiem jeszcze, z masełkiem, z kiełkami, z pomidorem. Po prostu staraliśmy się, oczywiście wędliny odrzuciliśmy, więc staraliśmy się jak najwięcej mm, warzyw na te kanapki kłaść, tak żeby one były takie porządne, solidne. Tak jak mówię, żebyśmy właśnie nie odczuwali za bardzo, żebyśmy za bardzo nie cierpieli, żeby to było takie jakby na pograniczu, ale żebyśmy szli krok za krokiem do przodu i przez jakiś czas stosowaliśmy na przykład właśnie staraliśmy się nie pić, staraliśmy się nie łączyć, staraliśmy się jeść bardzo lekką kolację. I co jeszcze, co jeszcze robiliśmy? Wprowadziliśmy zdecydowanie, wprowadziliśmy soki rano, już od czterech lat pijemy rano soki. I to jest na pewno <laughs> upierdliwe samo przygotowanie tego, takie, taką podstawową wersję, wersją, którą pijemy, są jabłka, marchew i mm, buraki. To właśnie jest, no, można sobie przygotować wieczorem. Sokowirówka u mnie zawsze stoi w kuchni na wierzchu, ponieważ gdybyśmy mieli ją wyjmować codziennie, wiem, żebyśmy tego już przestalibyśmy pewnie to robić po tygodniu. Natomiast w momencie, kiedy ona jest pod ręką i stoi na, oku, na widoku, Warzywa można sobie już wyszorować wieczorem i przygotować w misce, to rano naprawdę nie zajmuje tak dużo czasu. Oczywiście najgorsze jest umycie tej, tej sokowirówki. Tutaj trzeba wymyśleć coś, co będzie. My myjemy ją natychmiast szybko yy, i żeby już mieć to z głowy. I jest to upierdliwe na pewno, natomiast wypicie sobie takiej szklaneczki soku rano yy, jest cudowne. Myślę, że ma duży wpływ na poprawę odporności, jednak na to, żeby... I na czczo, aha, właśnie na czczo. Dobrze jest wypić taki sok nie jedząc wcześniej. Można wypić, co jest w ogóle najzdrowszą opcją, to wypić szklankę wody z cytryną rano, żeby pobudzić i metabolizm, żeby dodać sobie energii, przeczy, przeczyścić się trochę, e, oczyścić e, i... E, I jakby właśnie dodać sobie energii tak na ten dzień z dodatkiem właśnie woda, z dodatkiem albo mm, cytryny, albo octu jabłkowego pół łyżeczki. E, więc te, też tak robimy, natomiast później na czczo, jeszcze bez żadnego jedzenia, wypić sobie szklankę takiego warzywnego soku. Jest super sprawą. Więc wprowadziliśmy to też i zaczęliśmy to pić. Tak jak mówię, wszystko to było pomału, ale nie, nie robiliśmy wie, większych takich rewolucji w diecie, żebyśmy, więc staraliśmy się jeszcze jeść. Um, Jedliśmy dosyć duże porcje, dosyć dużo e, mięsa, e, ryb, e, owoców morza, czyli tak, tak nie, nie jedliśmy aż tak super, super jeszcze zdrowo. Natomiast to, co zauważyliśmy, aha, no i to, co jedna, jedną z najważniejszych jeszcze rzeczy jest picie dużych ilości wody, ponieważ woda nie tylko oczyszcza nas, nasz organizm i, e, i nerki, filtruje, jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebna, e, to hamuje nasz apetyt też. W momencie, kiedy pijemy dużo wody, jemy mniej i jemy rzadziej. Tylko trzeba pilnować i to jest najgorsze, żeby o tym pamiętać i żeby pilnować, żeby tą wodę pić. Więc ja robiłam tak, też na blogu już o tym pisałam, brałam sobie tam półtora, półtora, półtora litrową butelkę wody rano, podpisywałam ją, żeby każdy wiedział, że to jest moja butelka, bo piłam z gwinta. I stała, i cały czas nosiłam tą butelkę. Jak jechałam na zakupy, miałam ją w samochodzie, siedziałam przy biurku, przy komputerze, stała cały czas i zamiast sięgać po coś innego, sięgałam właśnie po nią i piłam po kilka łyków. Tak pilnowałam, żeby wypić tą butelkę plus jeszcze, jeszcze coś więcej, czyli półtora litra, tak żeby wypić około dwóch litrów płynów, ale głównie wody. I